Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie. Przesłanie od naszego wyższego ja. Będzie to czytanie ogólne, a więc jeżeli macie ochotę na taką dokładną diagnostykę, co Wasze wyższe ja chce Wam przekazać, to zapraszam do czytań indywidualnych. Chcę Wam także powiedzieć o tym, że wkrótce będę zmieniać cenę kosmogramu. Na ten moment ta cena jest promocyjna, ale w związku z tym, że ja poszerzam analizę kosmogramu i będę bardzo dokładnie analizować aspekty Chirona i Lilith w Waszych kosmogramach, zmieni się także cena. A więc kwiecień to jest ostatni dla Was moment na mm, zamówienie kosmogramu w tej niższej cenie z tą opcją rozbudowaną. Później będę, kochani, tę cenę zmieniać. Zapraszam Was także do e, przeznaczenia duszy, do poprzednich żyć, do webinaru Cesarzową być. Bardzo serdecznie polecam. E, I e, przechodzimy do czytania. Kochani, wchodzimy teraz w inną przestrzeń, wchodzimy do wyższego wymiaru i pamiętajcie, że jeżeli potrzebujecie dokładnej analizy, to zapraszam po czytanie prywatne. Ok? Dobra. Bardzo poproszę o poprowadzenie mnie podczas tej sesji, by to czytanie było jak najtrafniejsze. Poproszę o ochronę dla mnie i dla wszystkich zaangażowanych w to czytanie. I łączę się właśnie z bezwarunkowym źródłem miłości, z energią stworzenia. Proszę o kontakt z moim wyższym ja. Na ten moment pójdę za przekazem intuicyjnym, a za chwilę wyciągnę kartę. Co moje wyższe ja chce przekazać?
Um, pojawia się taka informacja, spokój i uprzątnięcie bałaganu. To jest informacja od mojego wyższego ja dla Was wszystkich, a za chwilkę będzie przekaz dla każdego tutaj, kto jest ze mną podczas tego czytania. Dla aktywacji tej energii, tej pozytywnej energii, napisz w komentarzu moje wyższe ja dla połączenia z Twoją energią z wyższego wymiaru. To miałoby, kochani, sens, dlatego że jesteśmy obecnie przed nowiem w Baranie, a także Merkury się zaczął retrogradować od pierwszego kwietnia. Więc informacja jest taka, że to nie będzie taki wyjątkowy nów. O, nie chciałam tego powiedzieć, ale to powiedziałam, a więc to jednak nie będzie taki wyjątkowy nów. I na tym będzie polegać jego właśnie wyjątkowość. Wiecie dlaczego? Bo to będzie raczej pójście w stronę spojrzenia w przeszłość. Dlaczego? Dlatego, że Merkury się cofa, retrograduje i teraz, nim wykorzystamy tą energię nowiu w Baranie do tego, by pójść do przodu, co tradycyjnie astrologia mówi, że nów w Baranie to nowy początek, idziemy do przodu, to nie będzie tak. Dlatego właśnie będziemy mieli cofnięcie naszymi myślami, emocjami, uczuciami do przeszłości. Trzeba będzie zobaczyć, gdzie trzeba zrobić porządek, co już Tobie niepotrzebne, co już Tobie nie służy, podziękować za to i uwolnić się. Dlatego usłyszałam spokój i zrobienie porządku. Chcę też powiedzieć, że y, będziemy mieli wspaniały rytuał uwalniający od y, cieni przeszłości. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten rytuał. To będzie rytuał Nowiu w Baranie, ale podkreślam, że mamy Merkurego w retro, a więc ja wykorzystam tę energię do tego, żeby cofnąć się do przeszłości po to, by od niej uwolnić się, by jej podziękować i by pójść dalej. Ok, to jest przekaz intuicyjny. Co wyższe ja, nasze, tak? Moje, twoje, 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 tak? Chcę przekazać. Skoro tu jesteście, to jest tu na pewno jakiś jeden ogólny, konkretny przekaz. Co tu chcę Wam przekazać?
Taniec. Hmm, bardzo ciekawe. Jest tutaj powiedziane, że nadchodzi taki moment w Twoim życiu, gdzie potrzebujesz właśnie coś zmienić. I w tle czytania też pokazuje się bardzo piękna energia. Energia, która mówi o tym, że bądź uziemiony, bądź w spokoju, bądź w połączeniu z przyrodą, albo co czyni Ciebie uziemionym, co czyni, że czujesz, że ta energia przez Ciebie przepływa. Może to być kąpiel z solą, to może być um, przytulenie drzewa, to może być spacer, to może być słuchanie muzyki o odpowiednich częstotliwościach. Ale tu ewidentnie taniec. Taniec, ale to nie tylko chodzi o taniec, ale to też chodzi, moi kochani, o podniesienie wibracji. O podniesienie wibracji. Czym jest to podniesienie wibracji? To jest um, przede wszystkim zauważenie swojego trudnego momentu, zobaczenie, jak ja się z czymś czuję i jednoczesne pozwolenie sobie na to, że mogę to czuć, ale i też próbuję budować w sobie spokój. I bardzo możliwe, że tutaj właśnie tym dobrym kierunkiem będzie ruch. <laughs> Tak, tak. Dobrze słyszeliście. Ym, dlaczego? Dlatego, że tutaj jest taka informacja, że potrzebujecie uwolnić trudne emocje z ciała. I co to oznacza? Uwolnić trudne emocje z ciała. Pozwolić sobie na to, żeby zlokalizować, gdzie ten ból jest w ciele. Dać do niego oddech, pozwolić mu przepłynąć i poprzez aktywność, ruch wychodzi to z ciebie. To jest bardzo ważne. Ym, przyznam szczerze, że sama zauważyłam Tą zmianę, tą zmianę na poziomie emocji w momencie, kiedy właśnie pozwoliłam sobie na to, by pewne rzeczy czuć w ciele i je puścić. Więc wasze wyższe ja mówi o tym ruch, taniec i coś, co wpłynie na twoje uziemienie. Wyciszenie takiego troszeczkę kołowrotka może myśli. Może też jesteście na przykład bardzo wysoko wrażliwi i potrzebujecie ochłonąć, potrzebujecie jakby oddać nadmiar energii tej negatywnej właśnie z ciała. Ale tutaj bardzo ważne jest to, żeby, żeby nie walczyć z tym, co czujemy. Żeby pozwolić sobie czuć to, co czujemy. Dobrze, zobaczcie, kolejna karta, która tutaj się pokazuje, to jest zrób sobie przerwę. Zrób sobie przerwę. Ale to nie oznacza, wiadomo, porzucenie obowiązków, porzucenie yy, odpowiedzialności. To w ogóle nie jest o tym. Zrób sobie przerwę. Od czego? Od galopady myśli, od galopady Twoich emocji, od yy, zapędzania siebie do charówki. Zrób sobie od tego po prostu przerwę. Jakby podążaj w stronę tego, co, co chcesz. Nie wywieraj na sobie presji. Jeżeli na przykład czujesz, że Twoje ciało jakby mówi inaczej, pozwól sobie czuć inaczej. Jakby bądź w spójności ze sobą. Natomiast bardzo ważne też jest to, że to nie oznacza, tak jak mówię, po-, porzucania tego, co jest ważne i tego, co jest istotne. Ale może potrzebujecie zmienić do pewnych rzeczy po prostu nastawienie. A więc wasze wyższe ja mówi o tym, zmień wibrację, zmień nastawienie. To nie o to chodzi, że masz udawać, że nie ma problemu, ale to o to chodzi, że Trzeba podnosić wibracje, trzymać dobrą częstotliwość, zwłaszcza wtedy, kiedy jest właśnie Tobie trudno. Bo nie sztuką jest, prawda, trzymać wibracje, kiedy wszystko się układa, kiedy mamy idealną pracę, idealnego męża, idealne dzieci, a idealny dom, idealnie spełnia się wszystko, wszystkie nasze marzenia. To nie jest wtedy sztuka trzymać wibracje. Właśnie w moim poczuciu sztuką jest to, jak ty trzymasz wibracje albo jak ty podnosisz wibracje, kiedy właśnie pojawiają się problemy, kiedy właśnie pojawiają się trudności dla ciebie, tak? To jest właśnie wtedy w moim poczuciu prawdziwa duchowość i prawdziwy rozwój duchowy. Okej, no to zobaczmy, co tutaj nasze wyższe ja chce nam przekazać. Co nasze wyższe ja chce nam przekazać, jaką informację, co jest tutaj ważne, co jest tu istotne, co jest istotne. Siedem mieczy, ale tutaj ta informacja wymaga doprecyzowania. Co jest tu istotne? Co w Twoje wyższe ja chce Ci przekazać? Co chce Ci przekazać? Siedem denarów, dwie siódemeczki um, i dziewięć buław um, i osiem kielichów w tle czytania i karta śmierć. Dobra. Właściwie mam wrażenie, że to tło czytania jest w pewnym sensie ważniejsze niż to, co mi tutaj wyszło, e, więc pozwolę sobie pójść za tym, co czuję. No dobra. To na razie tak to zostawimy sobie tu z boczku, a, a to tutaj Wam pokażę. Słuchajcie, Twoje wyższe ja mówi tak. Jesteś na dobrej drodze. To jest dla mnie taka informacja. Ponieważ jesteś w takim momencie życia, gdzie przecinasz pewne więzy, ale to nie musi wcale oznaczać, um, To w ogóle nie musi oznaczać zrywania relacji, tak? Tak jakby to można było powszechnie uznawać. To oznacza po prostu, moi kochani, że zamykacie właśnie pewne kontrakty, które już Wam nie służą. Też widzę tutaj, że Wasze wyższe ja Wam mówi tak. No, dużo tych zadań, dużo, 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 dużo. Ale Ty w pewien sposób tak jakbyś w ogóle nie zauważała, czy nie zauważał, tak, że robisz bardzo dużo rzeczy sama albo sam. Yy, I to wszystko pięknie, natomiast wprawiło Ciebie to troszeczkę w zakłopotanie, w takie zmęczenie. I ja mam takie poczucie, że Ty właśnie się zaczynasz orientować w tym momencie swojego życia, w tym czasie, że gdzieś ta energia była przeinwestowana, że może na za dużo pozwalałaś komuś w stosunku do ciebie. Albo pozwalałaś, to nieważne. Może brałaś, brałeś na siebie bardzo, bardzo dużo, jednocześnie jakby przynosząc sobie potwierdzenie, że masz tę moc. Więc mam tę moc, a więc jestem w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo rzeczy jednocześnie. Ale teraz to wyższe ja mówi tobie, no właśnie nie, ponieważ zabrakło w tym wszystkim lekkości. Zabrakło odwzajemnienia tego, co ty dawałaś czy dawałeś dla kogoś, tak jakby zagarniając cały obszar do pracy, tak? Wykonując to i to, i to, i to, i to, tak naprawdę nie dawałaś czy nie dawałeś przestrzeni dla drugiej osoby, by ona mogła też się czegoś podjąć, by ona mogła e, tak naprawdę czymś się wykazać w stosunku do ciebie, czy do sytuacji. I widać, że mm, może to była w pewnym sensie twoja taka lekcja życiowa, gdzie po prostu twoja karma, <laughs> tak, była bardzo mocno związana z tym, że może musiałaś czy musiałeś z pewnych rzeczy się wywiązać w tym życiu.
Ale jeżeli nawet byłyby to tematy takie karmiczne, to to już zostało wywiązane, to już zostało jakby zakończone. Tak? I nie ma potrzeby dłuższej kontynuacji tego. E, wiele Ciebie to kosztowało. E, no, bardzo, bardzo dużo. Wręcz e, doszłaś czy doszedłeś do takiego momentu totalnego wypalenia, że już um, właściwie zgubiłaś czy zgubiłeś kierunek, w którą stronę masz iść, w którą stronę masz podążać i co masz robić. Jakby ten kierunek został zgubiony, bo było zmęczenie, bo skończyło się paliwo, moi kochani. Tak? I powiem Wam, że tu Wasze wyższe ja mówi coś takiego. Wszystko jest dobrze, ponieważ idziecie w stronę wolności. Tylko że jeszcze możecie mieć w sobie taką troszeczkę tendencję do oszukiwania samych siebie. I Wasze wyższe ja mówi tak. Nie biegaj tak cały czas w kółko. Nie biegaj tak um, bez sensu, bez celu. Nie trać tak tej energii, tak? Nie bój się, że ci czegoś zabraknie. Ja mam tutaj takie poczucie, tak? Tutaj właśnie ta siódemka mieczy. Jakby nie biegaj tak bez sensu. W ogóle zacznij tą swoją energię szanować. Zacznij szanować przekazy od swojego ciała. Ono ci bardzo ładnie i dużo mówi różnych rzeczy. Tak? Więc nie oszukuj siebie. Nie oszukuj siebie. Nie oszukuj siebie. I teraz tak. Tutaj. Trzeba już poluzować pewne rzeczy. Widzicie, tu jest odcinana linka. Coś trzeba oddać, odesłać do przeszłości, odesłać do miłości. Ym, uwolnić się od cierpienia. No, może tutaj dobrym pomysłem jest właśnie wzięcie u-, udziału w rytuale albo może yy, świeca intencyjna. Bardzo dobrze też yy, działają, tak zauważyłam.
Więc nie oszukuj się, że jest okej, kiedy nie jest okej. Nie oszukuj się, że nie jesteś zmęczona, zmęczona, jeżeli jesteś zmęczona, zmęczony. Tak? Jakby, tak jak mówię, to nie o to chodzi, że macie wszystko porzucać. Nie wiem, rezygnować w, z pracy, na już. Nie. Nawet jeżeli coś Wam nie odpowiada, to tutaj jesteście proszeni o to, żeby jakby zauważyć to, co się w Was dzieje i szukać rozwiązań, tak? Albo zmienić pracę, albo zmienić nastawienie. To nie chodzi o, właśnie tutaj mm, Wasze wyższe ja mówi, że tu nie chodzi o jakieś e, takie zachowania, y, które będą Was wrzucać później w większy stres jeszcze, czy w taką przepaść, tak? Tutaj jest powiedziane, jest potrzeba obserwacji siebie, ale i też taka rozwaga w działaniu. Siedem denarów mówi o tym, że mm, no właśnie, przyszło mi teraz takie, takie słowo mniam, tak? Ależ to życie Twoje jest piękne i smakowite. Ależ Ty masz tutaj wokół siebie mnóstwo yy, smakołyków, mnóstwo piękna. To jest taki czas, gdzie Twoje wyższe ja mówi o tym, że jeżeli mm, będziesz pędzić dalej, bo nie wiem, bo chcesz mieć to czy tamto, no to jakby to nie jest jeszcze ten czas, ponieważ na ten moment Ty potrzebujesz delektować się tym, co już jest w Twojej przestrzeni. Smakować to życie. Zobaczcie, to są winogrona. Ona to podziwia, ona to smakuje, ona się tym napawa, ona na to patrzy. Jakie to jest piękne, czyli, a zobaczcie, a tu chcę więcej, więcej, więcej. Więcej i więcej. Tak? Więc wyższe ja mówi nie, zatrzymaj się i popatrz, popatrz skarbie, ile ty masz tu tego wspaniałego wokół siebie. Tak? Czyli zatrzymaj się, doceń to, co piękne w twoim domu, zobacz, że coś, co jest oczywiste dla ciebie, może być marzeniem dla kogoś. Już tak nie, nie musisz tak sobie, tak sobie nakładać tych obowiązków, żeby nie wiadomo co, tak? Więc em, tak, jeżeli jest jakiś problem, jeżeli coś cię boli, jeżeli coś jest nie okej, przyznaj się, zobacz, oczywiście, ale Ale to, co jest najważniejsze, to zadbaj o to, co już masz i to będzie wtedy naturalnie pomnażać energię. Będzie wchodzić wtedy energia, piękna energia dobrobytu naturalnie. Naturalnie, tak? Także y, bardzo fajny przekaz. Dziękuję za ochronę, dziękuję za połączenie z górą. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Tak jak mówiłam, zapraszam do kosmogramów, um, do przeznaczenia duszy poprzednich żyć. Możecie też tworzyć sobie pakiety, świece intencyjne, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam do kontaktu. A na dzisiaj dziękuję, buziaczki i pa pa.